Siemano wszystkim, z tej strony Zwycięzca i witam was w kolejnym materiale z Need for Speeda Most Wanted, wersja z dwa tysiące piątego roku. Kontynuujemy sobie zawody do kolejnego kierowcy z czarnej listy. Tylko niestety tutaj akurat jadę Toyotą Suprą na zawody, które mają maksymalny poziom ryzyka patrolu. Więc no to jest bardzo duża szansa, że... O, Perfect Launch mi wyszedł. Bardzo duża szansa jest, że po prostu no... Czy to jest Eclipse? To jest Lotus Eclipse chyba. Eclipse. Tak by the way, to bardzo dawno nie grałem w żadną samochodówkę, no nie wliczając Flatouta, z którego w pewnym momencie jeszcze będzie, co prawda krótki odcinek, bo pięciominutowy, aczkolwiek będzie, pięcio-sześciominutowy odcinek. Ale to kwestia tego, że czytałem jeszcze raz komentarze pod... Czy te... O, Ladies Car ma streama. Skoczyło mi powiadomienie akurat w tym momencie. Nie wiem dlaczego. Nieważne. Bip. Dobra. Muszę się, musiałbym się skupić bardziej na tych zawodach niż na gapieniu się na telefon, który leży centralnie mi pod, pod twarzą, w sensie pod monitorem. Ale mamy pięćdziesiąt procent sprinta zrobionego. Także to raczej nie powinno być problemów. Jako że Toyota Supra ma pierwszy poziom notowań, czyli nie mam y, aż tak mocnych mm, aż tak mocnego ciśnienia policja nie ma, żeby mnie za, zaaresztować. Swoją drogą miałem wcześniej próbę nagrania z y, Most Wanted, aczkolwiek no niestety straciłem zapis nagrania, więc y, no, nie było pokazanego tych poprzednich fragmentów wyścigów, które rozegraliśmy. Kurde, oni... To jest, to jest. No, wypier papier, żeby nie używać wulgaryzmów. W ogóle nie pamiętam, czy jeżeli mnie zatrzymają w trakcie wyścigu, to czy faktycznie zostanę zaaresztowany? W sensie będzie animacja ta aresztowania, czy też, czy też będę mógł, mógł dopiero jak przejadę wyścig? Bo tego nie pamiętam. Także no, dawno swoją drogą materiałów z Most Wanted, tak jak już wspomniałem wcześniej, chyba nie było. Aż się oplułem. Ale jako, że no mam ważniejsze rzeczy na głowie, to no jednak Są rzeczy ważne i ważniejsze. Dobra, ja ucieknę policji i widzimy się w garażu. Przy okazji, uciekając policji, udało mi się zaliczyć po drodze jeden z kamieni milowych. Czyli muszę uciekać policji krócej niż trzy minuty, więc teraz lecimy sobie na fotoradary. Zobaczymy, czy wtedy będę miał możliwość już wyzwania kolejnego kierowcy z czarnej listy, czy po prostu wtedy znowu będziemy musieli, musieli zrobić cięcie i, i zobaczyć, jak już będę mógł się z nią ścigać. No. Jeszcze, jeszcze zobaczymy w ogóle, czy mi się uda zaliczyć ten kamień milowy, bo sto dwadzieścia coś musiałem jechać szyb-, szybciej niż sto dwadzieścia coś mil na godzinę. Ale uda mi się z tego, co widzę, zaliczyć, bo jechałem sto dwadzieścia cztery. Bounty, tak samo jak ten baton, Bounty. Potrzebuję mieć sto osiemdziesiąt tysięcy notowań, żeby móc wyzwać Easy. Easy. Chyba ona się nazywa Easy, ale nieważne. No to już na po tych notowaniach to ja czterdzieści, czterdzieści tysięcy na pewno nie zdobędę, więc musiałbym zrobić kolejne cięcie, że się tak wyrażę, i zobaczymy się wtedy, czyli zobaczylibyśmy się wtedy po, no, pięć i pół tysiąca. Czyli zobaczymy, ile ja mam teraz łącznie. Mam sto czterdzieści cztery tysiące czterysta pięćdziesiąt tysięcy, znaczy sto pięćdziesiąt cztery, sto czterdzieści cztery tysiące czterysta pięćdziesiąt notowań, więc muszę jeszcze pojechać kilka notowań, także no, zobaczymy się za chwilę, jak już będę mógł wyzwać właśnie tego, tę bohaterkę, Easy. Okej, jak widać, udało mi się zdobyć minimalną, nawet ponad minimalną, wymaganą ilość notowań i Easy już chce się ścigać. To co? Lecimy Toyotą, kurde, przewaliłem mikrofon. Lecimy Toyotą Suprą na pojedynek z Easy. Ready, set, go! Dobra, <laughs> akurat w tym momencie przytrafi-, trafiłem, co w tym momencie, co było pokazane go, to akurat w tym momencie odpowiednio trafiłem. A i swoją drogą wiem, że się pytałem o to w, w ostatnim materiale, aczkolwiek nie pamiętam, czy była jakakolwiek odpowiedź i jeżeli była, to jaka odpowiedź? Jak mogę zmienić z mil na godzinę na kilometry na godzinę, bo przeglądałem opcje i nie widzę tego nigdzie w opcjach. Kurde, taryfiarz wypadł. Ja tego nienawidzę taryfiarzy. Zarówno in real life, jak i w jakikolwiek do, w jakichkolwiek innych grach komputerowych. dziewięćdziesiąt procent taryfiarzy to są na tyle debile, że... No, tak jak seria z debili w ocie. <laughs> Podejrzewam, że wszyscy ci, co są w tej serii, to grali, to byli taryfiarze. Albo są taryfiarze. Dobra. To było, to było mało inteligentne, Harry, to muszę przyznać. To było bardzo mało inteligentne. Jak to, zwłaszcza jak na ciebie. Chociaż fakt faktem, jak już wspomniałem, czy to na live'ach, czy to na odcinkach, że z matury mi bardzo dobrze poszło. Poza językiem polskim.
Bo wolę, szczerze powiedziawszy, języki ścisłe, co? Przedmioty ścisłe albo języki obce. Na przykład angielski. Fakt faktem z, pod, z podstawy, ale miałem po dziewięćdziesiąt, ponad dziewięćdziesiąt procent. dziewięćdziesiąt chyba pięć z matematyki albo dziewięćdziesiąt siedem z angielskiego. Czyli odwrotnie. No, także i to bez nauki jeszcze, doprecyzujmy. Więc gdybym się uczył, podejrzewam, że mógłbym dojść do stu procent. Kurde. Tak. zero zero trzy, między, między, międzyczesz. No, easy, won, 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 na, na krzyż. Znaczy co? Na, na drzewo. Won na drzewo. Nie wiem, czemu co mi się tak skojarzyło z tym krzyżem, no ale <laughs> mniejsza. W ogóle, jak już wspomniałem, dawno nie odpalałem N F S-a, więc odzwyczaiłem się. Ale jako, że w proponowanych wyskoczył mi właśnie na YouTubie, wyskoczył mi w proponowanych jakikolwiek tam odcinek od zagranicznego youtubera z Need for Speed Most Wanted, ja postanowiłem, że również i ja nagram do siebie na YouTubie, YouTube, tak, na YouTube na poniedziałek, czyli dzień, kiedy to oglądacie, odcinek z N F S-a. Tak swoją drogą ja to nagrałem w czternastego lutego, chciałem powiedzieć, czternastego stycznia, czyli w dzień, kiedy się pojawił materiał z World of Tanks turnieje, z turnieju jeden na jeden na tirach czwartych. I jako ciekawostkę jeszcze mogę powiedzieć, że będzie jeszcze odcinek z też z turnieju jeden na jeden, też z World of Tanks, też z turnieju jeden na jeden, ale na poziomach szóstych. I mogę zaspoilerować, że skończy się to w tym samym momencie, co odcinek z tierów czwartych, więc, więc tak. W ogóle nieco bawiłem się w cudzysłowie, nieco w ustawieniach mikrofonu na Open Broadcaster Studio i na O B S-ie, więc nie wiem co i jak, bo nie mam drugiego ekranu, żeby sobie włączyć podgląd, a na telefonie tego też nie włączę, bo nie mam nawet jak. Tak więc no to trochę, trochę słabo. Swoją drogą odkryłem niedawno w Streamlabsie, gdzie mam go zainstalowanego również na telefonie, że mogę streamować y, gry z telefonu. Tak więc najprawdopodobniej będzie test, testowy live z gier mobilnych. Tak więc nie wiem jeszcze co prawda kiedy, aczkolwiek być może będzie. Jeżeli mi się uda, to w szpitalu to zrobię. <laughs> W Gliwicach, gdzie jadę w ósmego lipca, jadę do właśnie na hospitalizację. Tak więc no, Będzie ripping pepperoni, także będę musiał wtedy nagrać materiały na zapas, żeby się pojawiły. I jednego dnia po prostu wgrać na cały miesiąc materiały. Tak więc no to może również się pokazać, znaczy to może być problem, jeżeli mi się nie uda, mi i mi się nie uda y, tego zrobić, no to niestety mo-, może wtedy w, w lipcu nie być materiałów. Przynajmniej aż tak często. A! No, easy. Nie jesteś aż taka easy. To nie chodziło mi o sen-, w sensie seksualnym, to nie o to mi chodziło. O, na minimapie było widać, że, że się wydupcyła. Czemu mi... Teraz dopiero sobie uświadomiłem, że to zabrzmiało też w kontekście seksualnym. Ale nie o to mi chodziło. Chodziło mi też, że się wywa-, wywaliła. <laughs> A nie... A nie w sensie seksualnym. Z beczuszki. Nie wiem, kto to, czy to ktokolwiek z moich znajomych w moim wieku ogląda, ale... Ale... Albo osoby trochę odrobinę młodsze w wieku Wiktora. Tak więc... No, nie wiem. A swoją drogą jeszcze a propos samochodów. Chciałbym sobie kupić, od, odkupić tylko od znajomego Golfa cztery, silnik jeden sześć benzyna, czy jeden cztery benzyna. Także ubezpieczenia nie będą aż takie drogie na niego. Wiem, że no, na razie mnie nie stać. Jeżeli mi się uda zdobyć w jakikolwiek sposób y, środki finansowe i uda mi się zdobyć tego Golfa, y, to najprawdopodobniej też zrobimy materiał z pierwszej przejażdżki. Nie z pierwszej, tylko z pier-, pierwszej przejażdżki Golfem. Bo może być problem, bo u mnie pod blokami, pod, w sensie tam gdzie ja mieszkam, nie ma już miejsca za bardzo na parkingach. Bo taki kurwa dobrobyt. I ludziom prze-, poprzewracało w głowach. A tak swoją drogą, to nie jest jedyny... Wow, Golf, jeżeli zakładając, że uda mi się zdobyć tego Golfa. Tak że to jest golf, a nie gulf, ale... A, o, kurde. Ale ja zawsze mówię gulf. W każdym razie, jeżeli mi się uda go zdobyć, no to będę musiał poszukać miejsc parkingowych i ubezpieczenia. Chyba że chociaż ubezpieczenie tego, co mi Dominik tłumaczył, nie jest aż tak szybko obowiązkowe, ponieważ możliwe, że osoba, która ma, nieznajomy z pracy, ma już ubezpieczonego samochoda, ubezpieczony samochód w sensie. Yy, nie driftaj. Chociaż swoją drogą wolałbym ten oto samochód.
Defeated. Congratulations, you can now sell... Nie zdążyłem przeczytać. To byłby samochód. Zobaczymy, czy uda mi się trafić. Nie. Z lewej albo z prawej. I ten. Obstawiacie, czy uda mi się trafić samochód, czy mi się nie uda trafić samochodu? Nie! Kuźwa. Kto obstawił, że nie, to miał rację. Niestety. Nie wiem, po cholerę Rog mi wysłał tę wiadomość. Znaczy w zasadzie to audio mi wysłał. Bo to było bez sensu nawet. A ja sobie pojadę zrobić sobie osiągi trochę w Suprze i będziemy kończyli materiał. Okej, więc tak się prezentuje materiał dzisiejszy. Także jeżeli wam się materiał spodobał, dajcie kciuka w górę. Jeżeli nie subujecie kanału, to możecie zasubować kanał. Na razie. Cześć!
Would anybody like some pound cake? I'd like some pound cake, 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 some cake, cake, cake. I'd like some pound cake, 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 some cake, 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 some some pound cake, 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 some cake, cake.